Lądowanie w Normandii, czyli D-Day, a dokładnie operacja Neptun, która była częścią, początkiem takiej większej operacji Overlord. Miała ona miejsce 6 czerwca 1944 roku, no i wbrew temu, co się często mówi, to nie było takie otwarcie tak zwanego drugiego frontu, ponieważ drugi front lądowy powstał rok wcześniej, gdy alianci wylądowali we Włoszech. Atak lądowanie w Normandii był przeprowadzony pod dowództwem Dwighta Eisenhowera i do ataku ruszyło 175 tysięcy żołnierzy, głównie amerykańskich, brytyjskich i kanadyjskich. Lądowanie było wstępem do takiego szerokiego uderzenia w głąb Europy. Oczywiście dzień lądowania nazwany został D-Day, od takiego dnia D, a ten dzień D oznaczał taki nieznany, nieokreślony dzień. Początkowo planowano przeprowadzenie tej operacji na 5 czerwca, niestety pogoda była bardzo zła. W ogóle ta operacja miała problem z pogodą, jej wystartowanie, ponieważ już od wielu tygodni czekano, aż pogoda będzie optymalna. Wszystko zaczęło się od bombardowań lotniczych oraz ostrzału przez okręty. Dopiero wtedy doszło do desantu morskiego, około 133 tysięcy żołnierzy, ale też około 24 tysięcy spadochroniarzy. Samo lądowanie spadochroniarzy miało miejsce jeszcze w nocy. To znaczy zaczęło się w nocy i miało na celu zajęcie najważniejszych punktów obrony. To znaczy punktów, gdzie bronili się Niemcy. Do akcji ruszyło 1,5 tysiąca statków transportowych, które wiozły około 4000 barek desantowych. 1200 okrętów było okrętami wsparcia i osłony oraz tymi, które ostrzeliwały broniące się siły. Do ataku nie poszła oczywiście sama piechota, była ona wspierana czołgami oraz innymi pojazdami, które były specjalnie przerobione, dostosowane do tej operacji. Bez tych czołgów między innymi straty po stronie desantujących się sił byłyby o wiele większe, a w miejscach, gdzie te czołgi na przykład zostały zdesantowane na brzeg troszkę później, tam i postęp, i straty były większe niż w innych miejscach. Tu trzeba pamiętać, że cały czas w powietrzu krążyło, no można powiedzieć, tysiące samolotów alianckich, które wspierały i chroniły siły desantujące się. Desant morski najczęściej łączymy z lądowaniem na plaży Omaha, dlatego że to na tej plaży było najciężej i na tej 5-kilometrowej plaży zginęło, zaginęło bądź też zostało rannych około 3000 żołnierzy. Tu warunki terenowe, czyli m.in. wysokie klify, mocno utrudniły desant i walkę z przeciwnikiem. Dlatego tutaj też straty były najwyższe. W rzeczywistości alianci lądowali też na innych plażach, oznaczonych kryptonimami Utah, Gold, Juno i Sword. Samo lądowanie walczyło z dywizjonami 7. Armii.
Tu warto zaznaczyć, że część z tych dywizjonów 7. Armii to wcielani często siłą Polacy, Alzatczycy i obywatele radzieccy. Dlatego ten opór w niektórych miejscach był troszkę słabszy, niż by to miało miejsce, gdyby walczyli sami Niemcy. Te lepiej, mocniej wyposażone oddziały weszły do walki dopiero później. Oczywiście oddziały niemieckie. Tyle informacji już podane, a nie powiedziałem, że była to największa operacja morsko-desantowa w historii. I jeszcze raz, nie utożsamiajmy lądowania w Normandii z całą operacją Overlord. To lądowanie to operacja Neptun i to tylko część, pierwszy dzień operacji Overlord, która trwała przecież do końca sierpnia. Wróćmy do lądowania, a zacznijmy od spadochroniarzy, którzy zostali zrzuceni pierwsi. Mieli za zadanie przejąć najważniejsze punkty, węzły komunikacyjne, mosty, uderzyć w miejsca, które stanowiłyby największe zagrożenie do lądujących sił desantem morskim. Niestety większość spadochroniarzy została rozrzucona na zbyt dużym obszarze, byli zbyt rozrzuceni, jednak pomimo tego, że byli mocno rozproszeni, udało im się te najważniejsze punkty, najważniejsze ich zadania wypełnić. Oczywiście przy dosyć dużych stratach, ale jednak zdołali wykonać swoją ciężką pracę. Pierwsze siły wylądowały na plaży Utah, gdzie prawie nie było oporu, co przełożyło się na, można powiedzieć, znikome straty, ponieważ z 23 tysięcy lądujących straty wyniosły 127 ludzi. Oczywiście to dużo, ale w porównaniu z tym, co się działo na innych plażach, to naprawdę niewiele. Siły, które wylądowały na plaży Gold, miały mniej szczęścia. Wsparcie ze strony czołgów przyszło troszkę zbyt późno i tu z 25 tysięcy lądujących około 400 zginęło, zaginęło albo zostało rannych. Plażę Juno zajęli Kanadyjczycy, którym szło, można powiedzieć, na początku źle, ponieważ trafili na 716. Dywizję Piechoty, liczącą ponad 7 tysięcy żołnierzy, ale udało im się pokonać obrońców i przejść w głąb lądu. Stracili oni 340 zabitych, 739 rannych. Ale to właśnie Kanadyjczycy 6 czerwca, pomimo tych początkowych trudności, zrobili największe postępy w głąb lądu. Brytyjczycy na plaży Sword nie mieli dużych problemów, gorzej kiedy dostali się troszkę w głąb lądu i trafili na potężny opór. O plaży Omaha słyszeliśmy nieraz i o plaży Omaha jest jeden materiał, ale niedługo będzie kolejny. Samo lądowanie, zdobycie plaż było początkiem. Ten D-Day to był pierwszy dzień z wielomiesięcznych, ciężkich walk, w wyniku których zajęto zachodnią Europę. Siły te, które wylądowały, i dostawały cały czas, lądowały oczywiście cały czas kolejne oddziały, ruszyły dalej, rozszerzając przyczółki, a na plażach oczywiście lądowały dalsze siły. Cel był prosty. Łapiemy przyczółki, które są wykorzystywane do dalszych ataków, a zajęte wybrzeże służy do transportu, logistyki. Potrzebne było dosłownie wszystko. Amunicja, paliwa, żywność, sprzęt, kolejne oddziały, a transport lotniczy oczywiście nie mógł przetransportować tak wielu tych rzeczy, co transport morski. Trzeba pamiętać tutaj, kiedy wspomnimy o obrońcach, że Francja była wówczas miejscem, gdzie odbudowywały się zdolności przetrzebionych na wschodzie oddziałów niemieckich oraz były tam budowane nowe jednostki. I to właśnie z takimi oddziałami zmierzyły się później oddziały alianckie. Wcale nie oznacza to, że były to oddziały słabe, ponieważ opór był naprawdę duży. Pamiętajmy też, że przed lądowaniem w Normandii miała miejsce operacja dezinformacyjna, tak żeby po prostu skoncentrowanie się obrony nie było tylko w tym miejscu, tylko w innym, ponieważ przekonywano Niemców i właściwie się to udało, że główne uderzenie będzie w rejonie Calais oraz że bardzo prawdopodobne jest to, że uderzenie aliantów będzie również na Norwegię. I dzięki temu te siły obrońców zostały rozproszone, a nawet po lądowaniu w Normandii, nawet po tym D-Dayu, przez wiele dni w innych regionach wybrzeża francuskiego, norweskiego stacjonowały oddziały, które czekały na kolejny atak. Straty po stronie aliantów wyniosły około 12 tysięcy zabitych, zaginionych oraz rannych. Strona niemiecka straciła od 4 do 9 tysięcy zabitych, zaginionych, rannych. Jeśli chodzi o Polaków, to nasze siły lądowe nie walczyły w czasie ataku, w czasie D-Day. Robili to nasi marynarze oraz lotnicy. Polskie oddziały, polska piechota ruszyła do ataku niedługo później. Więc jak widać, D-Day był bardzo ważnym dniem, dniem, który rozpoczął atak w głąb Europy i po prostu umożliwił zajęcie zachodniej Europy i potężne osłabienie, zniszczenie Niemiec. Ale to bardzo długa i ciekawa historia. Oczywiście są już materiały i będą z biegiem czasu pojawiały się materiały, gdzie o takich rzeczach będziemy mówić więcej. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.